Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj mag pięćset sześćdziesiąty szósty poziom. Jeszcze u mnie trwa e, event Expa, oczywiście sterylne sedesy i tak dalej, i tak dalej, czyli epiki od hazardzisty, ale też trwa Hellevator, e, ostatnie godziny Hellevatora, ale to za chwilę, bo wykorzystamy sobie ostatnie e, bilety i na pewno też zobaczymy, co się dzieje w gildii, bo dzisiaj mieliśmy do zrobienia mm, sto szóstą wyprawę w gildii i też mieliśmy do pokonania dwunastogłową hydrę. Co się udało zrobić? Także nie wiem jeszcze, za chwilę się dowiem. Na pewno zaczniemy od plakatu. Pobij bohatera w podziemiach trzy razy, więc oczywiście idziemy od razu. Tutaj odbieramy tak, odbieramy tak. Możemy dodać powiedzmy nawet te trzy punkciki do naszego władcy i możemy Marinusa sobie tutaj pięć razy zaatakować. Wy, osoby w gildii już na pewno wiedzą, co się udało zrobić. Ja jeszcze tego nie wiem, ale zaraz się pewnie dowiem. dwadzieścia sześć milionów wpada. Możemy sobie też od razu wrzucić jakiś item do rozmontowania do kibelka najpierw, więc może tą broń. Nawet ciekawa, ciekawe ile by nam dała, minus pięć. No dobra, to jest rozmontowanko. Jak stoimy z rzeczami do wiedźmy dzisiaj? To wiedźma chce? Klaty. No więc pewnie dużo ich nie mamy. Znając moje szczęście, dokładnie całą jedną. No ale przynajmniej jedna rzecz jest. No więc to jest akurat ok. No i co? No przechodzimy do tego, co tu się teraz miało wydarzyć, więc ciekawe, czy się udało. Tego nie wiem, ale pupil miga. Mamy trzynastogłową hydrę. Mamy trzynastogłową hydrę, no więc zobaczmy, jak sobie poradzimy z zabójcą. No widzę, że zabójca, który nie robi drugiego ciosu, to znaczy jest zbugowany, więc może, może jakimś fajnym cudem uda nam się i trzynastogłową hydrę pokonać. Szkoda, że trzynastogłowa hydra nam zasiadła dopiero w momencie, gdy kończy się event expa, ale i tak jest naprawdę spoko. Zobaczmy od razu tutaj, czy udało się wygrać sto szóstą wyprawę. Chyba tak. Zobaczmy. Banshee. pięćset, zaczynamy od pięćset dwunastego poziomu. W ogóle te statystyki są ekstremalne. Dobra, jaskiniowy cyklop padł, bordowy centaur padł. Na razie Johna cały czas. Bordowy centaur, byczy kark, no to raczej na początku będzie proste. Tarantula, Banshee, Lelion, jaskiniowy cyklop, bordowy centaur, I co dalej? Dalej nadal bordowy centaur, jeszcze jeden. No tutaj już zaczynają się schody. Banshee. Już nie jest tak miło i przyjemnie, ale jeszcze powinniśmy tutaj podziałać. Na razie został jeszcze jeden szkielet przed bossem i siedemnasta osoba u nas, więc zobaczymy, jak to tutaj będzie szło dalej. Dobra, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć osób kontra boss tego, tej wyprawy i zobaczymy. No. dziewięć tysięcy zręczności, więc tutaj nasi magowie będą musieli wziąć sprawy w swoje ręce. Na razie nie wygląda to zbyt fajnie, ale to i tak jest dopiero początek naszej gildii, powiedzmy. Już jesteśmy no, trochę ponad połową. No powoli tutaj zbliżamy się do tych mocnych zawodników. Połowa życia tego przeciwnika dopiero, a nas zostało jedynie sześciu. No i co? Josaku, wojownik, dwa miliard, dwa miliony zadał. No tutaj już trochę lepiej, bo czternaście, szesnaście. Ładnie. Dajbi. siedem, dziewięć. No może być. Luti. pięć, dziesięć. W sumie to jedenaście, trzynaście, piętnaście. No i ciekawe. Kewek, no i nie za dużo, no i my krytyk i hit, no i mamy pokonane. Ale czy następny będzie dosyć prosty, tego nie wiem. Najważniejsze, że się udało zrobić sto szóstą wyprawę, także możemy sobie przedwczesną śmierć już odznaczyć. Właściwie na rabatce też sobie już odhaczymy. I teraz będziemy mieć tą wyprawę gildii jako e, ostatnią. Więc dwie rzeczy już nam się udały, czyli trzynastogłowa hydra. Mamy też sto szósty, sto szóstą wyprawę zrobioną, a jak hellevator? No mamy dość dużą przewagę, została tak jak widzicie godzina, więc raczej nic tu się złego nie stanie. Powinniśmy to miejsce pierwsze utrzymać. No i czy dobijemy sobie tutaj jeszcze parę pokoi i zdobędziemy jakieś fajne nagrody. Zostało nam jedenaście biletów, no i podejrzewam, że jeszcze jeden, może nawet dwa dostaniemy na zakończenie i przed dwudziestą sobie zajrzymy Właściwie to sobie ja zajrzę przed dwudziestą wykorzystać te dwa ostatnie bilety. Więc no będzie ciekawie, będzie ciekawie do samego końca. Przy okazji pokażę wam chyba, jak prezentuje się sytuacja na innych serwerach. Tak mi się wydaje, że mogę to pokazać. No to niestety nie udało się wygrać, ale ten długorąg to będzie przejażdżka, trzysta dziewięćdziesiąty ósmy proste. Tutaj dwadzieścia pięć lucky coinsów przygarnięte, no i czterysetne piętro Angry Canary. To już nie jest wcale taki prosty przeciwnik, bez krytyków, jak widać, no ale może jeszcze czterysetne piętro na koniec uda się zrobić, niestety nie. Ale i tak fajnie. Maksymalnie, gdzie doszedłem tutaj na magu, no to czterysta dwudzieste piąte piętro i to był absolutnie największy blok, jaki miałem, bo po prostu brakowało mi życia. Moje dwieście dziewięćdziesiąt trzy miliony H P nie dawały rady ustać dwóch ciosów zwykłych, a co dalej mówić o, o krytykach, więc tutaj był problem taki, no i nie daliśmy rady, ale za to możemy sobie tutaj zaatakować kolejną walkę pupili, właściwie to pierwszą dzisiaj i wygrać, i mamy sto pięć jedzeń mroku, więc też przyzwoicie. Marinus trzy tysiące pięćset jedenaście, więc tutaj na pewno go potraktujemy światłem, więc spoko, możemy iść na awkę i zobaczyć, co uda nam się wyczarować tutaj dzisiaj. Zbliżamy się do tego poziomu powolutku, do pięćset sześćdziesiątego siódmego, ale to jeszcze no na pewno parę, parę dni, tym bardziej, że teraz będzie przez cztery dni event Golda, więc tutaj trzeba będzie mocno przycisnąć z tym goldzikiem. No oczywiście cały czas ciśniemy na golda tutaj, ale to będzie aż czterodniowe ciśnienie goldowe, więc może być mega, mega ciekawie, ile tego golda uda nam się tutaj wygospodarować. Nie wiem, czy będę trzymał golda mm, przez cały event golda, żeby wydać go dopiero ostatniego dnia, czy może jednak mm, wydawać regularnie, codziennie. Ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że chyba mimo wszystko będę sobie wydawał go od razu, żeby boostować od razu też naszą mm, hydrę, naszego pupila gildyjnego, bo zobaczcie, teraz mamy sto osiemdziesiąt trzy i pół tysiąca inteligencji. Jak wykorzystam e, wszystkie punkciki, które mam w tym momencie do wykorzystania w Inte, to zobaczycie, że statystyki naszemu pupilkowi wzrosną. Więc tutaj to jest na pewno ważne, żeby wydawać tego golda, nie kisić go, zwłaszcza że nasz pupil będzie potrzebował tych statystyk, żeby tutaj tego zabójcę w trzynastogłową hydrę pokonać. Więc no na pewno będzie ciekawie. Jestem bardzo, bardzo ciekawy o Epic. Będę bardzo, bardzo ciekawy, czy uda nam się tą trzynastogłową hydrę jakoś w miarę sensownie sklepać, bo to jest zbugowana hydra, więc może nie będzie takich większych problemów i może jutro okaże się, że będziemy mieć już czternastogłową hydrę, chociaż raczej wątpię. Z tą dwunastogłową hydrą się tutaj dość mocno męczyliśmy, ale w końcu, w końcu padła. Myślałem, że to ja będę miał możliwość ją dobić, bo było zero procent przed tym moim nagraniem, ale zanim wróciłem do domu, no to już ktoś ją zabił, więc tak to wyglądało. Tutaj kolejny itemek na szczęście do rozmontowania, więc fajnie, że te rozmontowanka nam tutaj wpadają. Tutaj zdecydowanie ta misja i jesteśmy po pierwszym pasku, więc tutaj Hellevator, pierwsze miejsce bez problemu mamy. Przy okazji mogę wam jeszcze pokazać, że w gildii też jestem na miejscu pierwszym, więc prawdopodobnie jestem na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o w ogóle cały serwer, o punktację żetonową, więc bardzo, bardzo przyjemnie. Więc tutaj fantastycznie się to wszystko ułożyło. Przydało się przygrzybić na początku, żeby zdobyć tą przewagę żetonów i ją teraz sobie na spokojnie utrzymać. Przy okazji mm, ja tutaj straciłem pięć procent żetonów, jeśli pamiętacie, bo przecież przechodziłem z gildii do gildii i nikt mnie z tamtej gildii nie wyrzucił, bo byłem oficerem, więc musiałem sam odejść i przez to stracić pięć procent moich żetonów, więc około stu pięćdziesięciu tysięcy tych żetonów pewnie bym miał. Ale to nic, widać, że poszło nam i tak bardzo dobrze z tymi żetonami. Na pewno jesteśmy w topce, jeśli chodzi o te żetony, więc nie ma co narzekać. Przy okazji ostatnio zakończył się kolejn-, zakończyło się kolejne spotkanie Juventusu w, we włoskiej Serie A.
Juventus podejmował Sampdoria, właściwie to Sampdoria podejmowała Juventus, bo to mm, wszystko działo się na stadionie Sampdorii. Mamy kolejny item niestety, mm, który wyrzucę. Więc mecz odbywał się na stadionie Sampdorii w Genoi, ale zakończył się on wynikiem jeden do trzech. Wojtek Szczęsny obronił karnego, więc bardzo, bardzo fajnie. Na początku bramka samobój, samobójcza Yoshidy i jeden do zera dla Juve. Później rzut karny. Nie wiem, wydaje mi się, że słuszny na Moise Keanie. Alvaro Morata oczywiście pewnie wykorzystuje tego, ten rzut karny i dwa do zera po pierwszej połowie. Później z tego co widziałem, no to Sampdoria doszła do głosu i miała dużo okazji, dużo sytuacji bramkowych. No i właśnie Sampa najpierw miała rzut karny, który nie wykorzystali, później mieli rzut wolny, którym po, po rykoszecie strzelili bramkę na jeden do dwóch. No i pod koniec spotkania w osiemdziesiątej ósmej minucie Morata podwyższał wynik spotkania na jeden do trzech po główce, no i raczej złym zachowaniu bramkarza, bo według mnie ten bramkarz powinien to mimo wszystko wyjąć ten strzał. I tak zakończyło się to spotkanie wynikiem jeden do trzech. Ważne, cenne trzy punkty to na pewno w walce o Scudetto. Jeśli chodzi o spotkanie Milanu z Empoli, no to Milan też zdobył swoje cenne trzy punkciki. Zdobył wygrywając jeden do zera. Nie wiem jak tam pozostałe spotkania z czołówki, ale zresztą za chwilę mogę to sprawdzić, bo dlaczego by nie. Jako że już o tym rozmawiamy, wiem, że Napoli prowadziło dwa do jednego z Hellasem, ale nie wiem jak to się zakończyło, więc już sobie tutaj odpalam aplikację, żeby to przepatrzeć. Oczywiście jeszcze nie było meczu Interu, więc tutaj na razie nic więcej nie mogę powiedzieć. No i tak, Napoli wygrywa dwa do jednego, więc też utrzymuje swoje punkciki, swoją przewagę nad Juventusem, więc to akurat jest dość smutne, ale to nic. No i teraz widzę, że Atalanta w tym momencie remisuje zero do zera z Genoą, ale tu jeszcze trochę czasu minie do końca spotkania. No i Torino Inter będzie wieczorkiem, więc to też już pewnie na wojowniku będę o tym opowiadał. Więc dobra, to możemy sobie sprzedać. Szkoda, że już itemy nie lecą na rozmontowanie, tylko na sprzedanie, bo chętnie bym sobie jeszcze coś rozmontował, pokorzystał z tych piętnastu rozmontowań, skoro mamy taką możliwość jeszcze dzisiaj. Ale jak widać, niestety nic ciekawego nie leci, ale za to dosyć w miarę przyjemnie ten goldzik wygląda. Tu fajna misja na expa. Milion expa z dwójki to bardzo rzadko tu oglądam, ale najważniejsze, że od czasu do czasu mogę coś takiego trafić. No i dobra, to by się przydała jakaś dwójka. Mam nadzieję, że nie będzie samych piątek. No dobra, ale przynajmniej dało dwa miliony, więc możemy uznać, że to były dwie dobre dwójki. A tu od razu taki panisz i dyszka. No cóż, no cóż, tak bywa, ale tu przynajmniej zrobimy sobie siódemkę i ustawimy dwójkę. I mam nadzieję, że ta dwójka będzie fajna. Tu jest przedmiot, ale tu jest lepsza misja, więc jest ok. Dwójka za dwa miliony, jestem za. E, Możemy sobie ustawić wartę na trzy godzinki jeszcze. No i spoko, to mamy ogarnięte. To mamy ogarnięte, za czterdzieści sekund mamy walkę na arenie, ale zanim to, to myślę, że możemy sobie zresetować kupca. Myślę, że możemy sobie zresetować kupca, o ile gra nam pozwoli, bo serwer przez chwilę coś tutaj nie odpowiadał, ale widzę, że już jest z powrotem wszystko ok. Mamy jedną trzecią tego, co powinniśmy mieć, więc możemy sobie ofiarować to i będziemy mieć kolejny punkcik do naszego składziku run. Więc oby, oby szło to coraz lepiej, no bo to jest S sto czterdzieści chyba jeden albo dwa. Także jeszcze osiem E do zakończenia. No jeszcze daleko, bardzo, bardzo daleko, ale w tym roku chciałbym to zakończyć. Mam nadzieję, że się uda to zakończyć do końca właśnie tego roku. Zobaczymy. Tutaj chyba jakieś przestery. Nie wiem, co tu się dzieje, ale powinno być chyba wszystko ok, jeśli chodzi o mój mikrofon. Eee, toalety. Bardzo proszę o toalety na dziesięć tysięcy. Możemy też od razu zaatakować sobie, powiedzmy, tego przeciwnika. No i dobra, to mamy pupile, no to już chyba nie w tym odcinku, to możemy sobie jeszcze kliknąć. Tu możemy sobie zrobić tak. Także to mamy, tak jak mówię, tutaj bez problemu miejsce pierwsze. No i tyle, możemy sobie jeszcze właśnie zobaczyć pupil gildyjny sto osiemdziesiąt trzy i pół i dodajmy nasze statystyki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
stało po rozdaniu statystyk. Było sto osiemdziesiąt trzy i pół. Ciekawe, jak będzie teraz. No ciekawe, ciekawe jak będzie teraz. Bardzo, bardzo ciekawe. Dobra, rozdaliśmy i no na razie też sto osiemdziesiąt trzy i pół. Może się jeszcze nie zaktualizowało. Zróbmy tak. No na razie się nie zmieniło, ale czasami mi się zmienia, więc y, wolę sobie wydać te staty. Także w tym odcinku wydaje mi się, że to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Najważniejsze, że udało nam się pokonać kolejne tutaj wyprawy. Najważniejsze, że pupil gildyjny na miejscu trzynastym, na poziomie trzynastym. Także przypominam o zostawieniu łapki w górę, komentarza, no i suba, jeśli go jeszcze nie macie, bo tutaj filmy są oczywiście codziennie. Także trzymajcie się cieplutko i na razie.